Z okazji jubileuszu Grupy P S B, dwudziestu pięciu lat, które nasza firma obchodzi w tym roku, mam przyjemność zainaugurować wielką ogólnopolską akcję sadzenia dwudziestu pięciu tysięcy drzew na terenie całej Polski. Jest to pierwsza tego typu akcja, którą organizuje nasza firma i tym bardziej przyjemnie nam ją ogłosić tutaj, na terenie gminy, miasta i gminy Busko. Jest to, jak wiemy, gmina o charakterze uzdrowiskowym, więc jest nam niezmiernie miło, że możemy uprzyjemnić wizerunek tej gminy pierwszymi zasadzonymi przez nas drzewami. W dniu dzisiejszym odbyła się właśnie akcja zasadzenia pierwszych dwudziestu pięciu drzew z tej puli dwudziestu pięciu tysięcy, które mamy zamiar posadzić. Do akcji chcemy zaprosić wszystkich naszych partnerów, czyli firmy, mm, które dystrybuują materiały budowlane, zarówno właścicieli sklepów Mrówka, jak i właścicieli składów i placówek P S B Profi, które mogą też dekorować i dbać o terytoria własnych gmin i sadzić tam również drzewa. I zakładamy, że nasza dzisiejsza akcja będzie dla nich świetnym przykładem. Jest to oczywiście też, em, akcja promowania terenu, na którym jest nasza firma, środowiska, o którym zależy nam, żeby dbać.
No, piękna inicjatywa Polskiej Grupy, Polskie Składy Budowlane, która dla uczczenia jubileuszu dwudziestopięciolecia funkcjonowania Polskich Składów Budowlanych postanowiła, aby nasadzić na terenie naszej gminy dwieście pięćdziesiąt drzew. I w związku z tym no, cieszymy się niezmiernie, że właśnie taki pracodawca, jeden z największych na terenie tutaj Buska i Ponidzia, wyszedł z taką inicjatywą. Serdecznie gratulujemy tego jubileuszu dwudziestopięciolecia. Dziękujemy za wszystko, czego dokonali przez te dwadzieścia pięć lat. Życzymy dalszych sukcesów w realizacji tych swoich zamierzeń, ale przede wszystkim również w realizacji potrzeb mieszkańców naszej gminy. Myślę, że ta współpraca jest na dobrym poziomie i będzie owocowała, a te drzewa w perspektywie przy kolejnym jubileuszu pozwolą pochwalić się, jak, jak była cenna ta inicjatywa, która została rozpoczęta dzisiaj.